Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam was do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Postal 2. Tak więc, moi drodzy, w tym odcinku kontynuuję, właściwie dopiero rozpoczynam co załatwianie spraw w dniu, właściwie w czwartek.
Wszyscy to mówią.
No i oczywiście tu na samym początku musiałem natknąć się na jakichś psychodelicznych rzeźników, którzy po prostu no nie chcą mi dać swoich steków, nie wiedzieć czemu. O ludzie, ale masakra.
Pewnie myślałeś, że dzisiaj nie umrzesz.
Czekajcie, tego zabiję, dobra. Tu mamy jakąś amunicję.
Niespodzianka.
Bierzemy. Co to jest? Pamiętam, że właśnie w magazynie Click... O, tu mamy jakąś głowę krowy, którą możemy rzucać jako broń, fajnie. Że w magazynie chyba Click czy Play, chyba w Playu to było. Właśnie na tle tego screenu było chyba kilka pozbawionych głów kobiet.
To ten.
No właśnie na tle tego, nie wiem, czy to była łazienka, czy czegokolwiek.
Nie pchać się, starczy dla każdego.
Na tych po prostu na tle tych pożółkłych jest zakrwawiony kafelek. Tak więc no już sam ten screen mógł wzbudzać różne, że tak powiem, może nie różne myśli, ale po prostu różne odczucia co do tej gry. Nie wiem, czy to była już wtedy gra, to była wersja właśnie wtedy, wersja demo. Tak, i chyba był dostępny tylko w tej wersji poniedziałek. Czy ja dobrze pamiętam? Pamiętam, że strasznie mi na moim ówczesnym kompie smulał Postal 2, ale to wtedy miałem kompa, już wam mówię, 128 MB RAMu, procesor o zegarze 1000 MHz i kartę jakąś tam zintegrowaną 32 MB. Dobrze mówię, 32 MB? Tak. Tak więc, ale jak na lata 2002-2003 to był całkiem, całkiem kombajn. Dopiero tam w 2005-2006 roku, o Boże. <laughs> Co ta krowa w ogóle. Robert Burneika by się ucieszył, jakby zobaczył tyle steków w ogóle. Tak więc no wtedy komputer trzymał fason, ale tak w 2005-2006 roku już trzeba było myśleć o zmianie, bo po prostu no był już za stary. Tak generalnie komputer zmienia się, jeżeli nie bawi się w zmianę podzespołów, to tak co 2-3 latka się zmienia kompa, nie? To ja tak myślę. No oczywiście, jeżeli ktoś ma teraz konsolkę tam PS4 czy Xboxa One, to na razie o tam żadnych zmian nie musi myśleć, bo zanim kolejne następne, że tak powiem, mocniejsze, bardziej zaawansowane konsole wyjdą, to troszkę czasu minie. Mamy tu granaty, amunicję, troszkę fantów. Pozwoli nam to nadrobić straty, które mieliśmy przez tych wieśniaków, którzy właśnie nam zabrali większość itemków. Ale dobrze.
Bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
Co tu jest? Tu są jakieś... W ogóle bawimy się w chowanego z grubym. No niech będzie. Dobrze.
Tutaj się kampią. No ale ja ich zaraz wyczaję. Przepraszam, że tak troszkę mniej mówię, ale staram się skupić, żeby mnie tutaj nikt nie pozabijał.
Za własnymi sprawami ciesząc się.
Okej, tu takie w ogóle połacie mięsa, tutaj by mógł Rocky zacząć boksować.
Jazda, dziewczyno.
Oczywiście sławetna scena z filmu Rocky, z pierwszej części, kiedy to właśnie Rocky w tej rzeźni tam bił chyba właśnie w krowy czy w świnki, nie wiem co to było. Ale całkiem, całkiem fajny film. O, są steki.
No i z bani.
O nie. O nie. Ej, policjantów się nie boję, ale boję się tych antyterrorystów, którzy weszli, bo oni są tak masakrycznie odporni na wszelkiego rodzaju strzały, że to jest tragedia. Mam nadzieję, że uda mi się z tej tutaj rzeźni czy ubojni wyjść żywo. I w jednym kawałku, bo jak nie, to będzie słabo. Chociaż w sumie już w tej serii zginąłem tam, jak właśnie te wieśniaki mnie tam zamknęły w tej swojej kanciapie, więc nie powinno być źle. Czekajcie, sobie wezmę za chwilę łyczka, tylko... Dobra. Okej. Może być to ostatni łyk, bo może być słabo. Czekajcie, tu się trochę skampię. Dobrze. Oni też tak lecą bezpośrednio prosto na mnie, więc tutaj takie zaczajenie się też nie jest złym pomysłem. No ale jak mówiłem, nie boję się policjantów, tylko tych antyterrorystów. Czekajcie. Może tutaj byłby dobry granat. Nie wiem, czy to dobre rozwiązanie, zobaczymy. Dobrze stuknął. Dobrze stuknął, ale nikt nie zginął. No to super. Naprawdę granat o wielkiej mocy. Albo oni są tak odporni, no ja już sam nie wiem.
Dzień końca waszego życia.
Dobrze. No tam jeden zginął, ale szkoda było tego granata na tego jednego cwaniaczka. No ale no już trudno się mówi, tego granata już, czy granatu już nie odzyskam.
Bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
Mówi się trudno, żyje się dalej, lecimy dalej w ogóle. Żeby mi się tylko udało stąd wyjść w jednym kawałku, byłbym naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Dobrze, póki co mam dużo pączków do leczenia się, więc tu jakaś rączka wystaje. A, tu jest cwaniak kolejny, tu tak krówka się mieli cały czas. <laughs> Czy ktoś tu podejdzie? Nie, ale tego tam mogę troszkę zmucić. No dalej giń. No ludzie, ile on ma odporności na strzały? Kolejny jakiś komandos. Może stąd go ściągnę? No, teraz zginął, super. Teraz ty. Dwa. Ojej, już bez przerwy obrywam. No nie wierzę. Ile oni mają odporności? No bez przesady, no. To są zwykli policjanci w końcu, to nie są jacyś tam grupy specjalne, nie? Czy oddziały specjalne policji.
O to chodziło.
Dobrze.
O, ten szajs jednak działa.
Troszeczkę się podleczyliśmy. I lecimy dalej. O nie, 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 antyterroryści, boję się ich. Oni są naprawdę strasznie odporni i strasznie po prostu uciążliwi do zabicia. A takich przeciwników bardzo nie lubię, tak więc tutaj oczywiście nie gniewajcie się, że korzystam z szybkich zapisów, ale jakby co... O, kamizelka z jednego poleciała. No ale widzicie, no mogę w niego ładować ile chcę i I nic. No dobra, w końcu zginął, ale zjechał mnie też dosyć mocno. Tak więc widzicie, no dwóch takich swatowców, czy nie wiem kto to w ogóle jest, ale no po prostu jakieś tam siły specjalne policji, no mogą mi tak po prostu, no zepsuć po prostu życie i zdrowie i w ogóle wszystko.
Już mi lepiej.
Czy ktoś tu będzie teraz? O, oczywiście kolejni. Czekajcie, oni chyba tu wyjdą. Dobra. No, obrzyn jest dobry z bliskiej odległości, ale w ich przypadku to naprawdę no nie robi na mnie większego wrażenia, chociaż już jeden zginął.
Bez dwóch. Już mi lepiej.
Ja zaraz chyba też zginę. Oczywiście muszę się patrzeć bez przerwy i leczyć się na bieżąco, bo będzie słabo. Dobra. Okej, tam mamy apteczkę, tylko czy mi tu nikt nie wyskoczy za pleców?
O, ten szajs jednak działa.
Okej, 100 życia. No, nie jest źle. Tu znowu te straszne jakieś tutaj rzeźnickie sceny.
Moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
No i kolejni, a to chyba zwykli gliniarze, więc spoko. Ich się nie ma co bać, bo padają naprawdę dużo szybciej niż ci ich mocniejsi koledzy. Dobra. No, ale dostał heada. Ten też tak dostanie, czy nie?
Będzie
Ten też. Nie, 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 kolejny anty. Nie lubię ich. Oni są tak mocno uciążliwi.
A ten się.
Dobra, zginął. Teraz ty. Giń. No i teraz ty. Kolejny, o ludzie, trzeba się cofnąć. Tam chyba jeszcze jeden na górze był. Gro, czemu mi to robisz? Czemu tak mocno jesteś wredna? Nie lubię cię. Nie no, gra jest ogólnie spoko. A że tutaj też tak nawiasem, a że poziom trudności jest wymagający, no to w porównaniu do dzisiejszych gier rarytas, bo gry z tamtej epoki wymagały.
Ten szajs jednak działa. O, ten szajs jednak działa.
Wymagały naprawdę. Więc z własnego doświadczenia, chociaż ja aż takim starym jeszcze graczem nie jestem, gracze tak z roczników 88, 90, no to mogą coś mówić, a właściwie nawet wcześniej jeszcze 85, 83.
Ten szajs...
W tym roku jak się urodzili, to jak tam mieli z 15 lat w 99 roku, no to mogą cokolwiek mówić o trudności, o poziomie trudności w grach, bo teraz po prostu gry prowadzą za rączkę.
Już mi lepiej.
Ale no niestety, no tak są gry tworzone, ja tych gier nie tworzę, więc no trudno, ale chyba tak zboczyłem z tematu, ale udało mi się wyjść cało, w jednym kawałku.
Nie trzeba proroka, by zgadnąć, co się stanie, jak mnie następnym razem zobaczą.
Czyli teraz jestem na czarnej liście również u rzeźników. No, czyli całkiem nieźle. No i dobrze, moi drodzy, pozwolicie, że teraz sobie tutaj po prostu przeczekam w tym miejscu, żeby tutaj już policja się do mnie nie doczepiła, żebym znowu nie tracił czasu. No i właśnie muszę zastanowić a propos policji, czy iść na ten komisariat, bo zastanawiam się, czy tam jakaś większa kwota do zapłacenia tego mandatu nie będzie potrzebna. No najwyżej tam pójdę i zobaczymy, co się będzie działo. No okej, tutaj z tym nic nie mogę zrobić.
No ale trudno. I moi drodzy, ósmy odcinek. Tak, ósmy odcinek, że mówię? Czekajcie. Tak, tak. Jest to ósmy odcinek. I w czwartek, wydaje mi się, że na czwartek zleci mi jeszcze ten odcinek. Następny i zapewne jeszcze jeden i pewnie w 10.
To na pewno szkodliwe, ale...
odcinku już czwartek skończę. Oczywiście, no nie mówię tego, że mi się śpieszy jakoś specjalnie, ale po prostu tak o. Okej, oczywiście zabijanie czasu w Postalu można naprawdę robić na różne sposoby, zabijać czas. No i policja przestała mnie gonić. Teraz sobie możemy swobodnie iść na policję. No i zobaczymy, co tam będą od nas chcieli. Wydaje mi się, że naprawdę była tam jakaś potrzebna większa kwota, jakiś tam wewnętrzny głos mi to mówi, bo jako tako jeszcze coś tam pamiętam. A kiedy ja ostatnio grałem w Postala? O ludzie, czekajcie. Rok temu w 2013 lub 2012 mogło to być. Chyba coś takiego. No to z 2-3 lata wstecz już. Oczywiście człowiek pamięta. Chociaż mimo wszystko na przykład no Postal 2 nie przypadł mi, znaczy nie przypadł, nie wpadł mi, po prostu nie wrył mi się tak w pamięć jak na przykład Gothic, tak? Ale mimo wszystko no nie twierdzę, że Postal jest jakąś tam złą grą. Jest grą bardzo dobrą, bardzo kontrowersyjną, ale bardzo też oryginalną w swoim tam pomyśle. Bo mimo wszystko, żeby wzbudzić tyle kontrowersji, żeby naruszyć tyle tematów tabu, no to mimo wszystko trzeba też mieć jakąś tam oryginalność w sobie. No niech nikt mi nie mówi, że nie, bo naprawdę Postal tak swego rodzaju jest bardzo, bardzo oryginalną grą. Naprawdę da się lubić tą grę. I uwierzcie mi, do tej gry co jakiś czas też ja sam lubię sobie powrócić. No i dobrze, zbliżamy się do komisariatu, do policji, do komisariatu, jakby to nazwać. Na szczęście tutaj z tej, od tych tam rzeźników mieliśmy w miarę blisko. Dobra, oczywiście wszyscy po drodze chcą mnie zabić. Ale ja bym chciał sobie zajrzeć jeszcze tutaj. Czy tu na przykład byłoby coś ciekawego? Oczywiście psy. Które będą chciały mnie zagryźć, ale trudno. Z tego, co mi mówi, tutaj była jakaś kamizelka, czy jakieś inne fajne fanty, czy jakaś broń unikatowa tu była. Oczywiście muszę tu skakać, uciekać przed psami, bo psami w sensie zwierzęta. Tutaj już nie mówię o panach mundurowych. Dobrze. No, już psy się uspokoiły, w ogóle do swoich psów strzelają. Nie no, naprawdę. Tak, tutaj jest ten specjalny pancerz, widzicie? Czyli jednak coś tam jeszcze w tej pamięci zostało. Jeźdź, jaki ten pies uparty w ogóle. No, czyli bardzo fajnie. 200 dodatkowego pancerza zawsze spoko. O ludzie, nawet nie wiedziałem, że tutaj jest przenikalność przez te tekstury samochodowe. No ale dobrze.
No i moi drodzy, jeszcze o czym warto wspomnieć. Chciałem wam powiedzieć jakiś kawał, ale naprawdę teraz jakoś dziwnym trafem żaden kawał, ani nawet żaden suchar mi do głowy nie przychodzi. Jaki to był suchar? Czekajcie, czekajcie. Nie, nie, bo go spalę chyba. Nawet suchara jestem w stanie teraz spalić, więc wolę w ogóle nic nie mówić. Tak więc, a może jakiegoś suchara powiedzieć? Tylko jaki to mógłby być suchar, bo już nie pamiętam. <laughs> Dobrze, no taki no bardzo suchy jest. Uwaga, mówię suchara. Dawno sucharów nie było, więc mogę powiedzieć. Dlaczego wyrzucili Garbatego z basenu? Bo udawał rekina. Tudumc. Taki sobie sucharek na rozluźnienie się. Sucharek zawsze spoko. Okej, wbijamy do środka. No i zobaczymy, czy moje przeczucia mnie nie myliły. Oczywiście grzeczniutko, bez kopa, bez niczego.
Cześć.
Heja.
Żyję po to, by dopłacać do funduszu emerytalnego drogówki.
To będzie 300 zielonych.
W mordę.
Przykro mi.
No, czy jest słabo. Nie mam takiej kasy, tak jak myślałem. Nie wiem, może te po prostu mandaty sobie ukradnę stąd. I siłą rzeczy trzeba będzie tutaj wrócić. Ja tu muszę wrócić z dwóch powodów. Pierwszym to oczywiście zapłacenie tego mandatu, a drugi może tutaj przedstawię, jak już tutaj po prostu przyjdę z powrotem. Bo naprawdę warto tutaj wrócić, bo tu są naprawdę w jednym miejscu ukryte takie fanty, że to jest głowa mała, naprawdę, uwierzcie mi. I tutaj w tym archiwum są sobie te mandaty moje.
Natychmiast się zatrzymać!
300 dolarów, no to koleś musiał coś konkretniejszego wywinąć. Ale też troszeczkę z jednej strony jestem delikatnie zły, że tutaj przyszedłem, bo no trochę tego czasu straciłem, ale no już dobra, no niech będzie, nie ma co tam też tej serii tak aż mocno skracać, bo przecież to nie jest 140 odcinków jak w przypadku Gothica 2, prawda?
Tu jest szmacia.
Chociaż nawet Gothica 2 nie skracałem, wręcz przeciwnie.
Natychmiast się zatrzymać!
Nawet kiedyś napadły jakieś głosy, że tą serię troszkę przedłużyłem, ale oj tam, oj tam. Dobra, czyli stąd możemy wyjść. Albo w sumie może by tam się wrócić, ale nie no, przecież bez kasy chyba nie da się tego mandatu zapłacić. Nie wiem, czy dobrze pamiętam? Nie no, chyba bez mandatu się nie da, więc... Albo może się da?
Może powinienem to zatrzymać.
Nie, no nie, nie mów. Wyrzucanie go to nie ma sensu. A może tam się wrócić? No teraz to już sam nie wiem. No i widzicie, moi drodzy, tak to jest, jak się coś lub kogoś za dużo chwali. Pamiętacie zapewne, jak chwaliłem Postala 2, że gra się nie krzaczy, że nie występują żadne crashe, tego typu rzeczy. Otóż właśnie teraz mi krzaknęło grę. Ja sobie zrobiłem w sumie dłuższą przerwę, bo jak już mi krzaknęło grę, to no nie powiem, bo trochę się zdenerwowałem. Ale co mnie zdziwiło, co mnie bardzo zdziwiło, Wyskoczył mi błąd, z którym wcześniej nie miałem w ogóle styczności, w ogóle jako tam, odkąd na komputerkach sobie nam śmigam, jako tako. Wyskoczył mi błąd coś o kompozycjach wizualnych, że coś tam jakiś menedżer wizualny przestał działać, jakieś wiksy, kolory się pokazały. Początkowo spękałem, że coś tam może z kartą się stało, ale na szczęście nie. No i moi drodzy, co będziemy robić dalej? No tutaj na policję oczywiście no, damy sobie spokój. Trzeba będzie teraz iść po napalm. Pójdziemy sobie po napalm, później po tego Kroczego. Oczywiście teraz sobie tutaj za dużo nie pogrywam, ponieważ tutaj się chowam przed policją. Zejdzie mi ten wskaźnik, sobie później pójdę. Najpierw po napalm, później po Kroczego. No i później będę sobie tam po drodze gdzieś starał się skołować jakieś pieniążki. No i zapłacić ten mandat. Może zrobimy rozwałkę na komisariacie, może nie, zobaczymy.
Syfnie się czuję.
No i taki jest mniej więcej plan. Tak więc widzicie, no nie ma co za dużo chwalić, ale w sumie no też nie ma co narzekać, ponieważ Postal dopiero po raz pierwszy mi po prostu się skraszował. Która gra z moich let's play najczęściej się crashowała? Niech no ja tylko sięgnę pamięcią wstecz. Gothic 1, Gothic 1, te ostatnie rozdziały, 5, 6, strasznie były krzaczkowane, że tak powiem. Dużo mi walało do pulpitu, w ogóle błędy, access violation, znany wszystkim fanom Gothica. A tutaj widzicie w Postalu jakieś kompozycje wizualne, co w ogóle mi się tego nie spodziewał, bo jak już wspomniałem, z czymś takim miałem styczność po raz pierwszy. Ale no trudno, trudno.
Muszę przestać.
Nie ciągnijmy tematu. No i tak, jak już wspominałem, trzeba iść po napalm. Później właśnie po tego Kroczego. No zejdzie mi troszkę czasu, ale wydaje mi się... Nie, Postal nie będzie miał 15 odcinków, nie, nie, nie. 14, 13, tak od 12 do 14 strzelam. 12, no troszkę przesadziłem, może będzie trwał tyle co Postal, co nie Postal, tylko co Max Payne 2. Zobaczymy. Oczywiście nie żeby mi się spieszyło, żebym tam tą serię kończył jakoś na szybcika.
Syfnie się czuję.
Po prostu chcę tam mieć tą serię zakończoną jako kolejną serię na moim kanale. Mam nadzieję, że to wszystko się jakoś uda. Chociaż ten czwartek jakoś nie powiem, bo ten czwartek w Postalu...
Twoje zdrowie, jasny.
Ojej, koleś ma zejście. Nie powiem, bo w ten czwartek w Postalu jakoś mi idzie topornie. Tak sobie zakładałem, że pójdzie mi dużo szybciej, sprawniej, a tu jakieś takie problemy. Tu z zapłaceniem mandatu na policji, tu znowu mi tu lekko grę skraszowało. No tak troszkę nieprzychylnie to wszystko idzie. No, ale mam nadzieję, że później będzie szło wszystko jak po maśle. Jak po maśle, ponieważ gry mi tutaj no za dużo już, same gry za dużo mi nie zostało. No w porównaniu do takich gigantów, jakimi są na przykład, nie wiem, Gothic 2 na Skruka, no to naprawdę Postal jest po prostu mgnieniem oka, naprawdę. No ale co nie zmienia faktu, że gra jest genialna. Na odstresowanie to jest naprawdę numer jeden, ponieważ jak już wspominałem, można naprawdę zlekceważyć wszystkie zadania, które z góry zakłada nam gra, które mamy do zrobienia. Po prostu ruszyć w miasto i siać po prostu zniszczenie. Okej, tu są takie rejony, na których jeszcze mnie nie było. Mam nadzieję, że nie wyląduję dziś na łazarskim rejonie, bo jak wiadomo, na łazarskim rejonie nie jest kolorowo. Czasem zapija się smutki, ale bywa chilloutowo. Bonus BGC. Ja mimo wszystko tego kolesia lubię, bo da się go lubić. Ma tam swoje bajki, norweskie MMA i tak dalej, ale ja go lubię. Jakiś taki jest pozytywny. Dobrze, tutaj sobie pieska nakarmiłem, bo tutaj na właśnie tych nieznanych rejonach warto mieć takiego czworonożnego sprzymierzeńca, który zawsze tam jakąś pomoc może nam dać. No i widzicie, damy mu na przykład dwie takie kosteczki, w sumie możemy mu dać nawet jedną. On będzie naszym wiernym towarzyszem. No i nasi wrogowie będą jego wrogami. Tak więc bardzo, bardzo dobry i korzystny dla kolesia i dla mnie układ, jak najbardziej. Okej, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Postal 2. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!